Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Dzisiaj Vlogmasów dzień 8. Adwent to jest fajny czas i bardzo go lubimy. Ale prawda jest taka, że często jesteśmy zestresowani i zmęczeni, bo trzeba robić porządki świąteczne, kupować prezenty, stroić choinkę. No i najważniejsze, trzeba ogarnąć wszystko, co jest związane z tradycyjnymi posiłkami świątecznymi. Na naszym wigilijnym stole nigdy nie pojawia się 12 potraw, ale gotowania jest i tak dużo, bo u nas nie ma wigilii bez makówek, bez zupy grzybowej i zupy z konopi, która kojarzy nam się z dzieciństwem, ale jej przygotowanie trwa cały dzień.
Tak, może dużo jest z nią roboty, ale za to smakuje wyśmienicie. My jemy ją z kaszą gryczaną. Już teraz bym ją zjadł. Oczywiście nie może zabraknąć na stole kapusty z grochem, kapusty z grzybami, tradycyjnego karpia i świątecznego kompotu z suszu.
Jakoś dużo tego.
I to jest tylko kolacja wigilijna, a roboty w pierony.
I tak wygląda u nas co roku.
A my zaraz pokażemy Wam, jak większość Niemców, których znamy, przygotowuje się do tej szczególnej wigilijnej kolacji.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy!
Sałata z ziemniaków z jajkiem i ogórkiem.
Kiełbaski. Można zjeść na zimno albo podgrzać. I gotowe!
I to jest cała kolacja.
Tak, to może teraz przejdziemy do kalendarzy.
Tak, bierzemy się za nasze kalendarze. Dzień ósmy, ósme okienko. Zobaczymy, co jest ciekawego. Może ty dzisiaj pierwszy.
Dobrze. Ja mam klucz imbusowy.
Fajny. Następny do twojego kompletu.
Tak.
<clears throat> A ja mam, kochani, krem do twarzy.
Wow. Wow.
Fajny.
Fajny, no.
To teraz słodycze. Jestem ciekaw, co dzisiaj będzie słodkiego. Ja mam jakąś gwiazdeczkę. O.
A ja następnego cukierka czekoladowego.
I jak zwykle super smakuje. A Wam dziękujemy za oglądanie i widzimy się jutro o godzinie 18.
Do jutra!